Cztery rzeczy, które mogą Ci grozić, gdy nie suszysz głowy suszarką. Po pierwsze, przyspieszone przetłuszczanie się skóry głowy i włosów. Nadal to niski wymiar kary? A co powiesz na łupież? Myślisz sobie, że to banalny problem łuszczącej się skóry głowy, z którym łatwo poradzić sobie reklamowany szampon? Nic bardziej mylnego, bo to przewlekły problem, który zostanie z Tobą już na całe życie. Można go jedynie kontrolować, a nieleczony łupież może prowadzić do trzeciego problemu, czyli łojotokowego zapalenia skóry głowy. A to już nie jest banalna choroba. Jest też przewlekła, więc będzie już Twoja na zawsze, a walczysz tylko o remisję. Jak się objawia? Zobacz w tym filmie i przy okazji poczytaj komentarze ludzi, którzy już wiedzą, czym jest, bo to mają. Dodatkowo łojotokowemu zapaleniu skóry towarzyszy wypadanie włosów, no i pewnie domyślasz się, że nie powinno się ich farbować od skóry głowy. Czwarty problem, który może pojawiać się, gdy nie suszysz głowy suszarką, to swędzenie skóry głowy. Drobiazg to problem, który jest jak śnieżna kula. Swędzenie to drapanie, drapanie to podrażnienia i jeszcze więcej swędzenia i drapania i mamy stan zapalny skóry głowy. Także już nie możesz farbować, a włosy mogą Ci też wypadać. Jeśli zamierzasz napisać, że nie suszysz i nic Ci nie jest, to pamiętaj, że jesteś już jedną nogą w poczekalni, a czasami na swoją kolej trzeba trochę poczekać. Jeśli uważasz ten film za przydatny, polub go i podaj dalej.